Cześć, tutaj K&S Games. To jest... Proszę.
Dzień dobry, czy jest psyn?
Zamknij się, ja się tutaj witam z widzami.
Czy jest psyn?
No zamknij się!
Czy jest psyn?
Oj, walcie go. Cześć, tutaj K&S Games. To jest kolejny odcinek z Hero Zero.
Yo, yo, motherfucker! Siema wszystkim.
Krystek Spell.
Zamknij mordę!
Tak.
Co dziś nagrywamy, panienko?
No jak, Hero Zero.
Hero Zero?
No.
No dobra, może być i Hero Zero. Ty, gdzie był mój ten? A, właśnie. To konto chcemy oddać. Dobra, tyle na ten temat.
Tak, mamy już chętnego na to konto.
Dobra, cicho tam no teraz ten. Czekaj, jak on miał?
Zamknij się.
Paziu?
Paziu!
Psiaziu?
<laughs> Psiaziu. To nie ten był. To była jego drużyna. Paziu!
Paziu!
Paziu.
Daj kamienia!
Nie drzyj mordy!
Ty, to ten był, co tu miał ten.
To nie było to. To nie był Paziu.
A który to miał?
Ach, wie, który to był.
Ten?
O!
Ten? Twój opis! Lolek zjadł kanapkę.
O cholera. Gigant! To jest hit!
Szacun!
To jest hit!
Szacun dla niego.
Tak. A propos tamtego konta. Jeżeli ta osoba, która dała, zapytała mnie w komentarzu pod ostatnim filmem, czy oddamy jej któreś z naszych kont, mówimy, że tak. Tylko że musi się z nami skontaktować.
Oczywiście.
Zapraszamy go na mojego Facebooka albo na Krystka.
Tak.
No i niech się z nami skontaktuje, podamy e-mail, wszystko i będzie super.
Tak.
I będzie super, czy jest psyn. No.
Tak.
Tak, jest psyn.
Tak.
Co tak?
No tak.
No tak!
Nie.
<laughs>
<laughs>
Ty masz mózg? Nie! <laughs>
Tak. Zapraszam do druzi.
Drużyny? Kuźwa. Drużyny! Od poziomu pierwszego!
<laughs> O kurde, ale honoru masz, szacun.
O Boże. Wow. What the... Siema, chcesz do drużyny?
Przerywamy na moment.
O.
Powracamy.
Ponownie. Tak.
Tak, tak.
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 O nie!
Czy ty masz mózg? Pytam się ciebie po raz drugi.
Tak.
O.
No co, no co? No trzeba coś mówić, no co?
Co ty żeś zrobił?
Nie wiem. O, działa.
O. Działa. Może przed...
Alfa.
Alfa. Alpha. Jaka alfa? Alpha!
Alfa Romeo!
Alfa Romeo.
Kurwa. Ty, gdzie ten gościu był?
Jaki? Klopp.
Klop. Trzeba mi to.
Jurgen.
O ten o hełm mi trzeba jego.
Jurgen Klopp. Jurgen Klopp. Jurgen Klopp. O, dupa.
Tak.
Może przedstaw wszystkich członków z naszej drużyny.
Był na ostatnim.
Ale przedstaw jeszcze raz, bo pozmieniało się dużo.
Co się pozmieniało? Patty, Give My Some, Crystal, Blondasek, Szczesny, Frit, Dragon i Taksi 550.
Taksi. Tak. Taksi.
No.
Może pokaż, jak się poprawił blondasek, bo to jest duży przeskok.
To był duży przeskok.
Tak.
Masz goryla twarz.
Super.
I zęby jak u konia.
Spierdalaj.
<laughs> Czesny. Pokażę twojego beznadziejnego tego.
Ej, jakiego kurde beznadziejnego.
A ty tylko jedno. Zapraszam na moje konto na YouTube. I nic innego, tylko to.
No a co, trzeba się jakoś reklamować. No, a give my some to co? No to ty masz to samo.
Zamknij mordę!
Też masz na mój! A nie nasz.
Musiałem od kogoś wziąć, co? <laughs> Musiałem ściągnąć od kogoś.
No widzisz? A Patty może ma to samo.
Nie!
A co? A co Patty ma?
Gówno.
No i gówno ma. O kurde.
Widzisz?
I gówno ma.
Co ma tu do pi?
Napisz, czy jest psy. <laughs> Przez P. Psy napisz. Czy jest psy? Czy jest psy? Jaki znowu psy? O Boże. <laughs> To jest właśnie, jak to powiedzieć? To jest właśnie fragment kabaretu Hrabia, który wczoraj z Krystkiem oglądaliśmy. Ej! Jaki sąsiad psy, co? Prawa autorskie. Podam cię do sądu. A twój sąsiad psy, co ty?
O, i git. I jeszcze napisz, pozdrawiam moich wszystkich kolegów. I dedykuję im opis Blondasek 1.
Nie!
No czemu? Tak, moich kolegów, no bla bla bla. Moturami. Kto ma CRS-a? A, dobra.
No.
Panie, to ja ci powiem, to już Barton ich mija. Jedno krosa, drugie gówno.
No dobra.
Dobra, 125.
Nie.
Nie widzę. Weź zabierz, czy jest psyn.
Psyn?
A no. Psyn. Ja nie mogę.
Dobra.
I tak tego gówna nie będzie widać.
No to co?
Weź to zabierz, a wiapę chcesz. Nie, czy jest psyn, zostaw. To jest fajne. A weź awiapę chcesz. O, i teraz.
Masz.
I dalej ucięło, no.
Nie. Oj, dobra, mniejsza o to. Ja wiedzę, o co chodzi. Tak, tak. Psyna szukamy. Psyna.
Każdy wie, o co chodzi. O, to jest psyn.
Nie, to nie był psyn.
<laughs>
To był ojciec psyna. O, to jest matka psyna.
Owocowy owoc.
It's life. Jeśli...
Jeśli chcesz, byśmy byli znajomymi, to... Super!
Babo, idź do...
Wow.
nie wiem czego.
Idź wyrzucać u mnie gnój.
Przerywamy na moment. Powracamy!
Tak, czy jest psyn?
Z brzucha! Dobra, to jest jakiś taki knypek.
I tam.
Opis. Elo, elo, jestem Mati.
2, 2, 5, 0.
5, o, 2, 5, 0, sorry, sorry, sorry.
Ale z przodu jest jeszcze twój opis i chyba trzy kropki. To już naprawdę trzeba być debilem.
O takim jak on jest, to już bardziej się nie da.
Owocowy owoc, świetnie. Szwagier? A nie, myślałem, że to szwagier.
Nie. Szawior.
Szwagier!
Kurde, to też impecyl.
Szwagier!
Tu jest tylko dwóch.
Zapraszaj go. Jaki? Zawodowy Johnny?
Jakiego już nie ma.
Klopp!
To mówiłem, że już Jurgen Klopp. Oj, jakiś. O.
Oj.
Kolejne. Walczymy o honor dla pizzy. What the fuck?
Jezu święty, co za barany tutaj są.
Ta gra jest...
Beznadziejna.
Nie no, gra jest fajna, ale ludzie są w niej imbecylami.
Pa, zaatakuję go, nie będę gorszy.
O kurwa, jednym cheatem! Nie!
Nie, dwoma.
Wow! Ciekawe, czy ci zada jakieś obrażenia.
No.
Wow, 200.
Uuu.
Yeah. Yep. Minus 2000.
O.
1900. Yep.
Bye bye, Billy bye.
Do widzenia. Plus 1.
O kurde, ale mi dodało.
Ale dużo.
Ja.
Szczawior. Szczawior!
Szczawior?
Czy jest psyn?
Kozaki superbohatera z cechą OM. FG?
Co to jest to OMG coś tam?
Nie wiem, co to jest. Ale widać, że mają oponkowiczkę.
Uniku E.
Widać, że mają oponkowiczkę.
Patryk YouTuber. Nasz jakiś ziom. Je basy.
Jezus, jaka ciota.
Patryk YouTube. K4 sia.
K4. Zbijam honor.
Super.
Cieszę się twoim nieszczęściem bardzo.
1 na 4.
O.
Czy o, psyn.
Tak.
Biznesmenowy psyn.
Tak.
Jest psyn pokonany.
Psy?
Czy jest psyn?
To był psy?
O, to też kolejny psyn.
O.
Czy jest?
Psyn? Psyn? Jaki znowu psyn?
No, twój psyn.
Jakie psy no nie mam.
Jak? Bo, jak nie masz... Jak?
A piwo mi się skończyło.
Ja jeszcze mam trochę. Oj. Oblałem się.
No jakieś trochę ta niedobra warka.
No.
Co ty tak sączysz?
A co? Czy jest psyn?
Czekaj, ja tu jeszcze mam jakąś zawartość w tym.
Jakiś jeszcze żywiec chyba stoi w szafce. No, widzisz, ty zawsze wiesz, kiedy... Ty zawsze wiesz, kiedy masz piwo.
No a jak?
Pokażemy wam teraz coś.
Nie da się tak zrobić.
Da się tak zrobić.
Da się włączyć kamerkę przed nagrywaniem?
Zaraz zobaczymy.
Nie da się, co ty pierniczysz.
Zaraz zobaczymy. Widzicie? Jak nie widzicie, to szkoda.
To szkoda. Tylko foty.
Zostaw, dobra, koniec już z tego.
Koniec już tej kamerki.
Tak.
O, no. Czy jest psyn?
Kurde. Oj, zamknij się z tym synem.
Dob. Panie. Jakim synem? To jest psyn.
Ciebie robili po pijaku, czy jak?
Psyn.
Dobra. Nie będziesz pił, bo się upijesz.
Ej! A mi się już warka kończy.
O, żywiec lepszy.
No lepszy, a ty kurde sobie żywca pijesz, a ja to kurde gówno muszę pić.
<laughs> Bo ja wiem, co dla mnie dobre, a ty nie. Sam sobie wybierałeś warkę, więc do mnie nie miej pretensji.
Pierwsze primo, ja mam iwończankę. Wodę gazowaną. Jest smaczna.
Epic Elite. Jezu święty, kolejny imbecyle.
Pizza Lito. Yeah!
Miejsce w drużynie kosztuje 10 tysięcy monet.
Regulando.
Kurde. Czarna lista.
Wow.
Stachu 61. Kolo 998. O, zaraz sobie go zobaczymy.
Skoczek. Co to znaczy skoczek?
Nie wiem. Kolo, jak to było?
Nie, nie pamiętam. U nas też trzeba zrobić czarną listę. Trzeba Harimanu dopisać.
Tak.
Harimanu.
Kolo 998, zapamiętaj to.
Kolo karetka, dobra. <laughs> O kurwa.
O ja cię.
Kliknij, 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 kliknij. Start gry.
Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina. 3 odrzutowce i 2 bombowce lecą do Berlina.
No.
Berlin się pali. Straż w gacie wali. Hitler ze strachu
<laughs> Na dachu.
się z dachu. Żona Hitlera w kiblu umiera. Dzieci Hitlera grają w pokera i krzyczą cholera. Czekaj, to jeszcze nie wszystko.
Yeah! Nie? O ja. Wśród.
Ciemnej dupy wśród się rozchodzi, wstańcie złomiarze, Zdzicho się dusi, czym prędzej się pozbierajcie, maski z tlenem zakładajcie, by się nie dusić.
Ronaldo i Messi piją mleko, strzelają za daleko. Lewy pije.
Lewy pije. I co?
Lewy pije.
A to może coś miało być dalej jeszcze.
No tyle. A to fajne, fajne. Wśród ciemnej dupy, wśród się rozchodzi.
Ja to... Cicho!
Wstańcie złomiarze, z dzichu się dusi.
Czekaj, czekaj, czekaj! Weź to kliknij, ja to skończę. Patrzcie, Ronaldo i Messi piją.
O!
O!
Lewy pije, kole, strzela same gole.
O jest! Rymowanka na poziomie zerówki. Psyn. Wygraliśmy z psynem, yeah!
No. Psyn.
Dzichu, czy jest psyn? O fuck. Dwie stówy ci zabrakło!
Kurde. No ja cię, no.
Sprzedaj coś.
Serio.
Sprzedaj coś z inwentarzu.
Ciebie mogę sprzedać. Ja to wszystko mam na plus.
Ale to jest gówno.
Plus, plus, plus.
Ale ci wali konto!
Co mnie wali? Tobie może...
Dekiel. Oj, sorry. Cześć, że ten film się trwa 17 minut. Czy jest psyn?
No to co?
Czy jest psyn? Załóż wszystko, ale będzie dupa.
Patrz jak...
Dupa, dupa, dupa.
Ła, jaki mocny.
O Maniuś. Ale żeś dowalił.
Patrz teraz to.
Mieciu. Bomba.
Patrz.
Bomba.
Patrz.
Bomba. No. I tak jest gites. Oj, to sprzedaj tą maskę którąś. Po co ci brązowy set? Którą ci o! Za 2000 brązowy set.
Serio?
Serio. Czy jest psyn?
Psyn. <laughs>
Ja mam pomysł. Może ja u ciebie na kompie zainstaluję Gothica i zrobim gościa, będzie psyn i będziemy gadać do niego, czy jest psyn.
Psyn!
Czy jest psyn?
Tego gówna nawet nie chcę widzieć na oczy.
Czego?
To dziadostwo!
O, też o tym wiem.
O! Ojciec psyna!
O, psyn! A nie, to <laughs> matka psyna.
Ojciec psyna.
O, czy jest psyn? Atakuj jakąś babkę, to będzie matka psyna.
No jak nie ma?
No, jak nie ma?
No nie ma.
Minutę jeszcze.
Ja pisać nie umiem.
Dziecko szczęścia. Jestem ciota! Ja się! Gościu sam się przyznał, że jest ciotą.
To dobrze.
1 na 5. Epic.
Skąd oni to biorą?
Z Lumpeksu!
Lumpeksu?
Lumpeksu, tak.
Jumpeksu?
Jumpex, Jumpex.
Kto tu jest? Ty możesz zaatakować tylko?
O, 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 o. Dziecko szczęścia. Będzie miał pół życia, bo on nie gra. To będzie miał 400. Atakuje psyna! Ten, dziadyga.
Gra, to nie atakuje.
Zapraszam bardzo serdecznie do drużyny. Wow.
Fucking BH.
Fucking BA.
Fucking BA.
B. A może dawaj, zobaczymy kogoś z top 10. Bo dawno tam nie byłem.
No dobra.
Top 10. Ale nie honor, tylko level. O, Gusi. Poziom weź. Kto ma największy?
Trojan!
Trojan. 289.
Syn!
<laughs>
Fajne!
Zapraszam na YouTube! What the... Zapraszam na YouTube'a! Kliknij!
Poradnik, let's play i wiele, wiele innych.
Wow, zobaczymy zaraz.
Taki luj.
Zobacz jakiego ten się nazywa, zwierzę.
Psyn!
Psyn? O kurwa. A ten psyn? Frosty.
Psyn!
Frosty psyn.
Psyn.
<laughs>
No, drużyna. W takiej dopiero byłem, ale odszedłem.
A. Ta. Ale słaba. Panie, to by Dragon by ich rozwalił. Panie, tego oto ja kurde jednym cheatem.
To taksi by rozwalił.
Tego oto ja kurde jednym.
Ogień spadnie z nieba, wszyscy. Co? Przeciwni spłoną. Zapanuję.
Ta.
Burak! Freeman, wolny mężczyzna.
Freeman.
Kurde, to są imbecyle.
Fronciu.
Frunciu.
Fronciu ma fajny strój.
To jest fajny strój.
Zobacz jego ten. Zobacz jego ten opis. Opisz. Opisz, opisz.
Zielona, a ja to czytałem. Zielona kropka nie oznacza, że jestem. Ona oznacza tylko, że bateria w moim ciele jeszcze ma się dobrze. Zanim napiszesz, przeczytaj opis drużyny.
Dzięki.
Dzięki. EXTE Link.
Wow.
Syn.
<laughs>
A słuchaj tego. To nie wiara czyni cuda psyn, tylko ludzie, którzy jej nie stracili.
Psyn.
Psyn. Zrób dzisiaj coś, czego inni się nie... Co innym się nie chce, jutro będziesz mieć to, czego oni pragną.
Psyn.
Psyn.
Tak, psyn.
A jak ja chcę psyna, to będę miał psyna?
Tak. Oj. Z twojego fotela coś wyrwałem.
Ty gnoju! Dawaj to! Czekaj, co to jest?
Zepsułem.
Wpadniemy do Lumpex!
Kurwa krzyku.
Czekaj, ojciec psyna. Będzie matka psyna?
Psyn. Gówno. Ale mnie kurde brzuch boli.
O, dzieci psyna!
Ale mnie panie, mnie tak brzuch boli po tej wodzie, że ja nie, że kurde massacration.
O, to jest fajne.
Ło! Slimer! No. Blablabla, psyn. O, to jest fajne. Nie! Flash Gordon jest najlepszy.
Nie, to jest fajne.
Pchlanot. Flash Gordon. To jest wymiot. To jest piękne.
No, to jest fajne, fajne. Brązowa liga to jest wymiot, patrz, pokażę.
To jest, panie, koks normalnie.
To jest!
Propsik.
Jest good.
Propsik.
Srebrna jest fajna.
No, taki Superman.
Nie, to jest Batman.
Nie, to jest Batman Extra, coś tam. <laughs>
Złota liga.
Super zjeb.
No patrz. <laughs>
Ale fryz. <laughs> Jeszcze ten kurde świetny uśmiech. Czy jest psyn?
Liga Mistrzów.
To jest całkiem do dupy.
Nie.
Nieładne to jest. Chyba że same skrzydła tylko dodać do twojego psyna. O, to fajnie by wyglądał.
Nie.
Albo...
I tak pas, te buty.
I skrzydła.
To i tyle.
Pas, buty i skrzydła.
No. Wszystko za 80 zł.
Czy jest psyn?
20, 40, 60, 100.
No.
O 20 zł taniej.
No. Jak bierzesz hurtowo?
A ja bym sobie kupił to!
Zobacz jak to... Gordon Flasha?
Albo to.
Tego. Też bym tego kupował. Zobacz oponki. Oponki do stara. Przecenię.
Weź zostaw to!
Oj, nudy mam. Zobacz.
Zapłać przez telefon.
Przecenione oponki do stara.
57 za 16.
Ale tu się bardziej opłaca. 23 za 80. Kiedy panie kupujemy nowe oponki do...
Psyn!
Kiedy kupujemy nowe oponki do stara?
No weź kurde, pójdź to.
Kiedy kupujemy nowe oponki do stara?
O kurwa. Jak mnie boli to.
To 400, ja.
Dałbyś tyle za oponki?
Za 2000 oponek.
Czy jest psyn normalnie? Dobra, panie, ja idę do domu. Arrivederci Roma. Albo nie.
Siadaj.
Czekaj, ja idę na chwilowe posiedzenie do łazienki. Ty sobie tu sam nagrywaj, bo mnie ciśnie.
Dobra, za 5 minut wracamy, yo. Dobra, powracamy. To teraz atakujemy szwagiera psyna.
Szwagra psyna. Szwagier psyna.
Pokażemy wam ostatniego.
Ostatniego gościa na liście w Hero Zero.
To 89. 89 015 ludzi gra.
Na tym serwerze. Ten gościu się nazywa
No, 1, 2, 3, 4, 5, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 3 i ma status frajer z sąsiedztwa. Brak drużyny, 7, 73 honoru, 1 wspomagacz, wszystko po 10. Ale koks, atakuj go. Chyba cię rozwali.
To...
Atakuj go, chyba cię rozwali.
Nie będę go atakował, bo mnie rozwali.
Maniuś, atakuj go.
Dobra, zaatakuję to.
No to atakuj. 1, 2, 3, 4, 5.
Ale ja z nim przegram, no patrz.
Maniuś.
Już nawet tyle nie ma ten.
O nie. 4 monety.
O.
Jesteś za silny. Mam tylko 78 leveli więcej.
73.
Oj, dobra.
Super kondycja. Kondycja.
Kondycja? Boże.
Ty ile oni mają?
Super kondycja.
Oni mają 6.
A my mamy 10.
A my sobie atakujemy teraz tej drużynę.
Tych cweluchów. Tak.
I bandę, którą wczoraj nie daliśmy rady.
Tak.
No co my tu mamy w tych? No mamy przegrany.
Dobra, to nikogo nie obchodzi.
Zamknij się, bo psyn przyjdzie.
Może jeszcze powiedz, ile kto przekazał.
Nie.
No. Kogo to gówno obchodzi?
No powiem tylko Patty 217.
No.
Dobra.
To już będzie koniec tego odcinka.
Czekaj.
Jeszcze weź Dragona. No. Git. Czy jest psyn? Brak opisu.
Nie, bo to murzyn.
Ten też murzyn.
Gdzież?
To też murzyn.
O, to też może.
To panie chyba wszyscy.
Ale dobra. Ale tym akcentem kończymy.
Tak. Zapraszamy na fanpage. Lajkujcie nas, subskrybujcie, piszcie komentarze. I oglądajcie nasze filmy. Cześć. Krystek, pożegnaj się.
Elo.